To było ponad rok temu. Pierwszy 1000 rowerów czekał już na Młocinach na zamontowanie ostatnich stacji wypożyczalni. System warszawskiego roweru publicznego Veturilo ruszył zaczynając od 57 takich stacji. Warszawskie rowery okazały się doskonałym pomysłem. Dziś to ósmy w Europie taki system pod względem wielkości. Ma 168 wypożyczalni i 2600 rowerów. W ciągu roku zarejestrowano 1,5 miliona wypożyczeń. Korzysta z nich ponad 130 tysięcy osób. Średnio dziennie rejestruje się 10 tysięcy wypożyczeń i ich ilość rośnie. Bo z roweru Warszawa jest jeszcze bliższa. W Muzeum Powstania Warszawskiego można obejrzeć niezwykłą wystawę. Z olbrzymiej kolekcji malarstwa i rysunku Jana Chrzana wyeksponowano 51 prac. Artysta tworzył swoje dzieło zarówno w okresie powstania, jak i w ciągu kolejnych wielu lat. Traktował je bardzo osobiście i nie wystawiał ich publicznie. Dopiero w 6 lat po jego śmierci po raz pierwszy można je zobaczyć na wystawie Powstanie Warszawskie w malarstwie Jana Chrzana. Ten przejmujący notatnik z czasów wojny i powstania można będzie oglądać do końca roku. Szóstą edycję Lata w Teatrze, projektu organizowanego przez Instytut Teatralny, rozpoczęła parada. Twórcy zapraszali w ten sposób na spektakl i teatralne warsztaty.
Szanowne panie, mili panowie, cyrk do was jedzie, otwórzcie nam drzwi. Przed wami sztuczki, magia, klaunowie. Bawcie się, śmiejcie się! Szanowne panie, mili panowie, otwórzcie drzwi, otwórzcie nam drzwi. Przed wami
To fragmenty przedstawienia Gdzie jest Pinokio. Ten i inne spektakle poszerzone o bogatą ofertę warsztatową dla dzieci i młodzieży odwiedzą 7 miejscowości w całej Polsce. Nietypowe, surowe kształty, niektóre kojarzące się z nurtem konstruktywistycznym, popularnym w początkach ubiegłego wieku. W Centrum Sztuki Fort Sokolnickiego ostatnie przygotowania do wystawy studentów architektury wnętrz Wyższej Szkoły Ekologii i Zarządzania. To projekty stolików kawowych, stolików pomocników i po prostu stolików. Niezwykle funkcjonalne i zarazem interesujące w formie.
Obok mebli można obejrzeć również projekty kafli dekoracyjnych. Warto rzucić okiem na pomysły młodych. W siedzibie Sinfonii Varsovii trwają letnie koncerty na Grochowskiej. Tym razem z recitalem wystąpił sekstet Promodern. Promodern jest jedynym w Polsce zespołem wokalnym specjalizującym się w wykonywaniu muzyki współczesnej. Tworzą go wybitni soliści, którzy pod kierownictwem Piotra Pierona prezentują wspaniałą harmonię.
www.um.warszawa.pl.